Spoko.
A ja bym na Bartka postawił akurat tak
Dobra,
Face to face cztery.
teraz. Face to face cztery!
ej, to...
Jej!
Dobra, jazda, jazda! Gościu, co ty w ogóle mówisz?
Co?
No?
Jazda z tobą tego.
Nie, no mi się to zamknie. <laughs>
Dobra. Nie zamkło się.
O kurczę, to jest...
Dobra.
Łono!
Dobrze.
Naprawdę!
Haha! Jazda, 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 jazda.
Shepard, ty najgorszy człowieku.
No ale co ja miałem
Policja po ciebie jedzie już, Shepard.
Gówno!
A.
Policja po ciebie jedzie.
Jedziemy.
No i prawidłowo.
Raczej po Bartka.
Kryminalny Wydział Śledczy.
W jedenaście.
Aha.
Dobra, nie zamknie mi się, zamknęło mi się. Eee, a tu boczkiem nie przejedziesz czasem?
Jedź szybko do niego, Gekon, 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 Gekon!
A!
<laughs> Zamknęło mu się przez mordo.
No.
O kurczę, panowie, no to życzę nam długiej podróży.
Boże.
On ma golf, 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 gówno ma.
Golf.
Wy też.
<laughs> Nie ma.
Shepard też ma.
Golf dwójka.
Shepard pierwszy, jak coś.
<laughs>
A chłop na awku jest.
I Shepard.
Chłop jest na awku.
Kto?
To jest na awku.
Bartek awkuje.
Chciałbyś? Prawie.
Kurwa, prawie! No nie!
W sumie wyjdzie to samo, co jakby
A,
Dobra.
jeździł po prostu.
wydupiłeś się, no i prawidłowo.
No tak, no tak.
Nice, nice.
Możesz teraz... A, puściłeś go.
Nie no, on przejechał po
No ja jestem tutaj.
No zostaw mnie!
prostu. Bokiem. Boczkiem przejechał.
No puść mnie, co ty, Bartek, robisz?
Jechałem.
<laughs>
Kurwa!
No Bartek tak dziwnie skręca, tak dziwnie skręca.
Gra na Bartka.
Jechałem!
Gra na Bartka.
Mm.
A!
Nie!
Strachu!
Spierdalaj <laughs> tą rampą.
<laughs> Ale wiecie, najśmieszniejsze jest to, że ja miałem zamknięte tam cały czas, więc
Aha.
No wiem, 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 wiem.
ja czekałem po prostu.
Wiem, ja sobie boczkiem, cyk, pyk, pyk. Nie ładuj się pod koc.
Pik, pik, pik.
No i oczywiście się zamknęło, oczywiście.
Chociaż czekaj to.
<laughs> Bardzo kurczę dobrze. Ale nie mam teraz przejazdu.
<laughs>
<laughs>
No, to kurczę, prawda. Dobij go, dobij go! Dobrze, dobrze. Tak, żeby wypadł.
No i wypadł.
Shepard pierwszy, dobij go kurczę.
<laughs> No i dobiłem go, kurczę.
Nie jestem pierwszy przecież, teraz dopiero.
Dobij kurczę go.
Ja dalej jestem drugi, widzisz? O.
Bartek, tylko się teraz nie zapomnij, kto jest pierwszy, okej?
Dobra.
Dobra, walę wszystkich po kolei.
Okej.
Ale mnie chciał uderzyć.
No, ja się cofam.
<laughs>
O, dobra, dobra, jazda.
Eee, Hogaty był pierwszy, Hogaty był pierwszy.
Nie wiem, waliłem kogokolwiek, żeby nie było.
Jazda.
No ale to nie masz walić kogokolwiek, masz użyć mózgu! Ja wiem, że...
Nie, nie chcę.
Kogokolwiek, bo jest Bartkiem.
No i zamknie się!
Ale po co używać mózgu?
Zamknięte jest.
Kurwencja.
<laughs> Wszystkim.
Zamknięty, otwarty. Jazda.
Zamknięty. O, yy, rower, to się nie bijemy.
O nie.
Rower. Uwaga, jadę na rowerze. Proszę nie tykać i proszę nie bagować.
A zastanowię się nad tym.
R- rowerka.
Nie, Bartek, po prostu tego nie rób.
A zastanowię się w dalszym ciągu.
No dokładnie.
Dobra, jazda, jazda. Gekon wariacie.
I jedziemy. Przynajmniej w grze se pojeżdżę na rowerze.
Co ci rośnie na klacie?
Hmm?
No panu nie włosy.
Mam nadzieję, że to nie glizdy.
Co się rośnie na klasie?
Przerażająco musi.
Bo wyglądają jak...
Małe pizdy.
A. Łe!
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 Co jest?
Tam pasowało.
Ostro!
Boże! Nie, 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 nie.
O nie!
Jezus, Bartek!
Ty prawie żeś go
To
Bartek tam
palnął, ty.
ja!
prawie zanihilowany został.
Właśnie o tym mówiłem.
To ty...
Ej, bo lecimy na nogach teraz, to proszę się nie bijemy też.
Ale backflipa.
Zno...
Jedziemy na nogach, okej,
Jedziemy
Jedziemy na
jazda,
na nogę.
nogach.
jazda.
Naprawdę? Ale nudy ten...
Jakie to nie, no kto na to wpadł, na
Jedziemy na nogach.
Nudne troszeczkę to teraz zaczyna być.
ten świetny pomysł?
No dobra, no to uderzam cię i nie będzie już nudno.
Ale Resident Sleeper, Boże święty.
Okej, pyk.
No.
No Gekon!
No, on.
Gekon! Wiesz, to mi by było bardziej do
Nie bij!
Ostatniej chwili się kapał.
No, Bartek!
śmiechu niż tobie pewnie, nie?
No przecież kurwa!
Tylko nie uderzyłem, to ty chcesz. To, że planowałem, to jest inna sprawa.
Pierdolę, no.
<laughs>
Debil. No debil,
Ej, nie
Teraz przypadkiem uderzymy w
musiałem...
Błędy.
uderzyłem, nie uderzyłem, co ty
Bartka.
Błędy Bartkowe.
wyzywasz, debilu?
Teraz przypadkiem w Bartka uderzymy.
I straciłem pierwsze miejsce przez to.
To wyzywasz!
No to... Chyba dobrze, nie?
To weź go walnij, weź go walnij, po prostu uderz.
Nie mogę, chciałbym.
Uderz gościa. Możesz.
My się nie bijemy,
Chciałbym mu
Czemu nie?
to jest kulturka.
tę czapkę, czapkę kowbojską tutaj tak...
<laughs>
No.
<laughs>
Wiesz, chłop się ubrał jak Flotar w dwa tysiące siedemnastym na G T A pięć, no.
Widać, widać na kim się wzoruje.
No nieźle.
No to jest w sumie moja postać z dwa tysiące tam chyba siedemnastego roku.
Hmm.
No, widać na kim wzorowana, no.
No, no shit, no.
No, bez kitu.
Także. Na idolu, widać jakiego masz idola.
Nie, Flotara nie oglądam.
No,
No
Ja nie oglądam
oj,
nieźle.
Flotara!
Się nie ma czym chwalić trochę.
oj, nie wiem. Oj, nie wiem, no nie wiem, teraz to...
A! No niedobrze, niedobrze.
O.
Jezus Maria!
Czemu ty żeś...
<laughs> Chciałem przejechać, a ty mi się teleportowałeś w to miejsce,
Chłopie, coś ty zrobił?
No Gekon!
stary.
Chłopie!
A przecież nic ty nie zrobił teraz, pierdolenie, Bartek, widziałem to.
Chłopie! Chłopie!
Aha, to okej, okej, <laughs> okej.
czternaście, czternaście metrów od ciebie było, a nie, Gekon.
O nie, nie, było bliżej. Byłem z linijką, także widziałem.
trzynaście metrów.
No tak dziesięć.
trzynaście...
trzynaście to masz centymetrów co
czternaście to,
trzynaście metrów.
najwyżej.
to ja mam centymetrów.
Jezus Maria.
<laughs>
No to niezłe tamte żarty macie, no.
Żarty z tą... O, nie! Jeszcze mu kurwa pomogłem, no nie wierzę, no!
Jedźże.
To jest pierwszy.
No co mnie?
Ja.
Co mnie?
Przypadkiem!
Kurwa Boże!
Strąciłem?
Ale zagra idealnie, stary.
Idealnie.
Strąciłem go?
Przed checkpointem.
A, no to gitara. No to mi...
Eee.
Bardzo kurczę dobrze.
Pamiętaj, Bartek, że on ci teraz tego nie daruje. <laughs>
Uderzałem pierwsze miejsce. Także...
A czy ja ci coś...
No to ja myślę, że to Sheparda nie przekona.
Czy ja ci coś zrobiłem teraz w
Tak.
Nic.
związku z tym? Co?
Nie wiem, ale coś tam...
Ale nic nie mówi przecież o tym.
O kurwa!
E, bij pierwszego, bij pierwszego, Bartuś.
Nie.
Czemu? Nie, ja nie
Bar...
Bij pierwszego.
biję, sami się bijcie. Ja się... Mam to gdzieś, sami się...
Bartuś!
Bij pierwszego, proszę
Bartuś!
Sami się bijcie, mam was
cię.
Bartuś!
gdzieś.
No nie! Nikt, nie, nikt go nie palnął. No nie, nie.
Nie, no kurwa! Ziomek, wypierdalaj mi stąd!
No nie, ale nie palnąłeś pierwszego, jeszcze przejechałeś tędy, no chłopie.
Próbowałem przyspieszy, przyspieszego, on mnie ominął po prostu.
Mhm. No to nieźle ominął.
No a co miałem zrobić, przepraszam bardzo, nie wiem.
Uderzyć!
Kurwa,
No, na przykład.
Na go!
sam se uderz.
Powiedziałem, że to byłoby chamskie przed checkpointem.
Żeby spadł! Aha, ale byłoby chamskie, no teraz by było chamskie, nie?
No. <laughs>
No ale chamskie, no.
Teraz to by było chamskie, ale jak Bartek Sheparda tak wypchał przed checkpointem, też nie było.
To ja nie mam nic do zarzucenia.
Uwaga.
To nie ja.
No i właśnie tu jest problem, że nie masz sobie nic do zarzucenia.
A. To jest problem, no.
No tak.
Hm.
Nie ma osoby czystej w stu procentach.
<laughs>
Zawsze są trochę chociaż nogi spocone.
Ja jestem czysty.
Na pewno.
Gościu.
No kto mnie tam puka w dół?
To...
W nos.
Rower.
Aha. To przejechałem.
Naprawdę?
Rower.
O Boże.
Jazda.
I będzie jeszcze raz bieganie.
No bo tu się chyba powtarza po prostu, no.
Jeszcze raz bieganie będzie.
Na to wychodzi.
No, pewnie tak.
O.
No Boże.
Dobra, ja Gekona strącę na rowerze jak coś.
A ja mam akurat taką fajną rampę, no.
Dawaj, no to próbuj.
Ja jestem też na rowerze, więc to się nie będzie liczyć.
<laughs>
Mm.
Ja pomogę, ja pomogę.
Hunt.
Elo. <laughs>
<laughs>
Bym się nie zdziwił, jakbyś wypadł znowu.
Hunt, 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 hunt,
Ale nie wypadłem przecież, ja
No teraz nie.
hunt.
cię chciałem...
Marnotrawienie rampy po prostu.
Hunt, hunt, hunt.
Słuchaj, na Versusie Czacha pokazałeś, na co ci stać,
Dobra, jazda, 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 jazda.
<laughs>
więc...
<laughs>
Ja nie jestem czacha.
<laughs>
To Gekon jest czacha.
Pokaż.
Bartek nie rozumie, że czacha
No to kim jesteś, Bartek?
Nie wiem, Bartkiem.
nie równa się mózg.
Ja jestem Bartkiem.
A, a.
Kim jesteś?
No Bartek też nie równa się mózg.
No to jeszcze raz, przypomnijmy, bo był Czacha i był Mięśniak. Bartek to ten mięśniak Tajbow.
<laughs>
Ale nie dlatego, że ma mięśnie.
Bo nie ma.
O kurde.
Nie no, jakieś tam ma, no. Chodził, chodzi.
Takie podstawowe.
Bartek chodzi, więc musi posiadać pakiet podstawowych mięśni wykupiony. Jakby to był cyberpunk, to mógłby mieć też cyberwszczepy.
Nie no, każdy ma, każdy ma, nie no, chodzi o to, że każdy ma te same mięśnie, tylko chodzi te.
A bez cyberpunka to Gekon ma cyberpsychozę.
<laughs> No, Cyberpunk jest świetny, kurczę.
<laughs> Także...
Nie.
Także... Na przykład Sandevistan jest mi kompletnie zbędny.
Dawno temu przeszedłem.
Kupiłem sobie
No ale po...
Dawno,
Sandevistana najlepszego i jest mi tak niepotrzebny, że to jest szok. I
dawno temu
Ale...
tylko nie mam tych innych rzeczy.
przeszedłem. Ja już nie wiem, o czym wy mówicie, także...
Ale mi na przykład B S K też nie jest potrzebny, tylko używam tych haków.
No dlatego, ale do Berserku to bym nawet nie myślał, ale Sandevistan jest tylko fajny, jak chcesz sobie nagrać klipa, który...
Tak. Jak wychodzisz z auta, zabijasz i wchodzisz.
Ta, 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 fajny klip, fajny.
W ogóle są takie fajne
Da.
Ja zrobiłem tak na korytarzu na przykład.
mody, które ci zatrzymują w ogóle czas.
Stary, odpaliłem Sandevistana, rozwaliłem wszystkich na korytarzu i się nikt nie skapnął.
No, ale teraz są też takie fajne mody, że w ogóle czas ci się zatrzymuje jakby.
Powiem tak.
Tylko właśnie najgorsze jest to, że ten, że kamery, nie mam jak kamery u- unieszkodliwić, nie? Kamery mnie najczęściej teraz wykrywają przez Sandevistana, bo
A no tak.
Powiem tak.
wcześniej na tych wszczepach to łatwo było.
Za cztery lata przejdę ten Phantom. Coś.
Ja go kiedyś też przejdę, jak go kupię najpierw.
A wy podstawkę przeszliście?
Ja też.
Tak.
Nie, jeszcze.
No dawno temu już przeszedłem.
Ja też w sumie dawno temu.
Ja tak na sto procent, więc zająłem się zamiast robieniem misji głównych, to zająłem się robieniem wszystkich po kolei kontraktów takich małych.
No ja też.
No i dobrze, bo to ci poziom mega ten podniesie.
Ja zrobiłem już na sto procent, znaczy podstawową wersję Cyberpunka zrobiona została na sto procent u mnie i do, dobrze się bawiłem,
No ale wiesz, ja ten poziom mam duży i tak, więc tego
Ja chyba
ale tylko...
się trzymać.
maksymalny poziom tylko wbiłem postaci i tyle.
Bartek wygra zaraz, nie, Bartek,
Ale tylko no...
Ja biegnę, co ja ci zrobię?
nie,
Wiesz co?
No ja żałuję, że nie zrobiłem stu
nie.
Bartek jest ostatni.
procent przed aktualizacją, bo teraz niektóre osiągnięcia nie działają.
A.
W sensie nie da się ich zrobić, póki tego nie naprawią.
Mhm. No to dziękuję.
To, to co, poczekam na was.
No tak.
No poczekajcie, poczekajcie na Bartka.
No.
Ach, zwykle znowu czekać.
Kiedy wracasz do Tarkowa, Hogaty?
Jezus Maria.
Odpowiedz mu, proszę.
Kiedy wracasz do Tarkowa, Hogaty?
dwadzieścia minut później.
No kurwa, Bartek, czekamy na ciebie, to, to jest twoje dwadzieścia minut później.
No, jest taka szansa. Nie ma takiej szansy.
Kiedy wracasz do Tarkowa, Hogaty?
Three months later.
Kiedy wracasz do Tarkowa, Hogaty?
Ja ściszę słuchawki, jakby Hogaty chciał się wydrzeć.
<clears throat>